Projekt kościoła przedłożył architekt powiatu kozienickiego o nazwisku Ruciński. W 1864 roku prowadzenie spraw związanych z budową powierzono komitetowi społecznemu, w skład którego weszli mieszkańcy Kozienic oraz sołtys Kociołek i Starej Wsi. W 1868 roku, po długim okresie zbierania środków pieniężnych i materiałów budowlanych przez kozieniczan, położono kamień węgielny w fundament świątyni. Koszt budowy został oszacowany na 15 640 rubli, w tym około 6 tysięcy miał na ten cel przeznaczyć generał Włodzimierz Den, konsultujący się w tej sprawie z gubernatorem radomskim. Pozostałą część środków mieli zebrać mieszkańcy, to jest około 7500 rubli, na których nałożono przymusową składkę w kwocie od kilkunastu do 35 rubli na jedną rodzinę. 2160 rubli miał wyasygnować Skarb Państwa. Dla porównania pensja księdza Józefa Kauna, pensja państwowa, wynosiła 402 ruble. W wyniku podjętych działań fundamenty zostały poświęcone w czerwcu 1868 roku, a dokonał tego biskup diecezji sandomierskiej Józef Juszyński. 24 października 1869 roku miała miejsce konsekracja dokonana przez tegoż kapłana, a informacja o tym była zapisana na łuku dzielącym prezbiterium od nawy. Powstanie nowej świątyni wiązało się z rozbiórką starego kościoła, a także wymianą wystroju i sprzętów liturgicznych, w tym zakupu nowych ołtarzy. Ze starego kościoła ksiądz Kaun przekazał ołtarz wielki do kościoła w Świerżach. W 1887 roku malarz Zdzisław Jasiński wykonał szereg malowideł ściennych. Należy nadmienić, że działalność kolejnych proboszczów upiększających kościół była możliwa dzięki zgodnej i ofiarnej współpracy z dozorem parafialnym składającym się ze znamienitych mieszkańców Kozienic. Bardzo ważnym wydarzeniem związanym z Kościołem Świętego Krzyża była procesja patriotyczna religijna, jaką zorganizowali w 1905 roku księża wraz z parafianami. Przemarsz z Kozienic do Brzeźnicy z okrzykami „Niech żyje Polska” i śpiewem „Boże coś Polskę” ukazywał stosunek lokalnego społeczeństwa do naszych zaborców. W roku 1911 parafia Kozienice liczyła 7725 osób z miasta i okolicznych wsi. W latach 1926-27 wykonano kolejne malowidła ścienne, a w 1960 roku podmurówkę i ogrodzono teren kościoła.
Podczas działań I wojny światowej w 1914 roku rejon wokół kościoła poddany był ostrzałowi artyleryjskiemu. We wrześniu 1939 roku plac wokół kościoła, jak i sam kościół posłużyły jako miejsce internowania i przetrzymywania jeńców, żołnierzy Wojska Polskiego. W 1963 roku położono nowe tynki, wykonano witraże, rok później wykonano kasetony sufitowe. W latach 1976-78 zbudowana została iglica wieży kościelnej. W 1999 roku proboszcz Edward Warchoł położył kostkę brukową wokół kościoła. Obecny proboszcz, ksiądz Kazimierz Chojnacki, osuszył budynek, zmienił dach i elewację. W planach kolejne remonty. Pomimo różnych zawirowań, trudności, kościół powstał. Służy nam do dnia dzisiejszego i zapewne będzie służył jeszcze długie lata.
W imieniu wszystkich parafian witamy serdecznie księdza biskupa w naszej świątyni. W naszej, bo identyfikujemy się z nią jako naszym domem. Rocznica poświęcenia naszej świątyni jest dla nas wydarzeniem, które po raz kolejny uświadamia nam, jak bardzo jest nam ona potrzebna. Ona nam, a my jej, by była żywą świątynią. A ponieważ skarb ten nosimy w naczyniach glinianych, dlatego prosimy księdza biskupa o modlitwę i błogosławieństwo.
Dzisiaj w szczególny sposób dziękujemy za Matkę Najświętszą w jej przywileju niepokalanego poczęcia. Dziękujemy za historię zbawienia, która realizuje się w Kościele. I dziękujemy za tę świątynię, wspominając moment uroczystego poświęcenia tego miejsca na chwałę Bożą. Według tradycji pierwszy kościół powstał w czasach króla Władysława Jagiełły w 1394 roku. Kolejni Jagiellonowie, Zygmunt I, który urodził się w Kozienicach, niektórzy mówią pod Kozienicami, Zygmunt II, August wspierali funkcjonowanie tej świątyni. Potem drugi kościół, 1554 rok. Trzeci kościół powstał w 1754 roku. Dzisiaj Panu Bogu dziękujemy za tę świątynię, która została konsekrowana 24 października 1869 roku. Tak jak mówi historia, bardzo szybko została wzniesiona ta świątynia.
Bo kamień węgielny wmurowano 14 czerwca 1868 roku, a już rok później została uroczyście poświęcona ta świątynia. Panu Bogu dziękujemy za to miejsce modlitwy, ale wspominamy także fundatorów świątyń i tej świątyni, którzy byli zatroskani o to, aby Bóg był znany, kochany, czczony, aby człowiek mógł uczestniczyć w uobecnianiu dzieła zbawienia. Bo niebo łączy się z ziemią i sprawy Boże mogą połączyć się ze sprawami ludzkimi, a świątynia jest takim szczególnym miejscem, gdy niebo łączy się z ziemią i Boże sprawy mogą połączyć się ze sprawami ludzkimi. Niech tak się stanie w naszym życiu. Amen.
Eucharystia to spotkanie z żywym Bogiem, który obdarza nas swoją miłością. Czas jubileuszu skłania nas do wdzięczności za to dziedzictwo wiary, które przejęliśmy od naszych przodków. W duchu dziękczynienia chcemy złożyć Panu Bogu dary. Starostwo Powiatowe w Kozienicach ofiarowuje pulpit pod mszał oraz kadzielnicę i łódkę. Urząd Miasta i Gminy w Kozienicach ofiarowuje kapę liturgiczną. Enea Wytwarzanie ofiarowuje ikonę Najświętszej Maryi Panny Nieustającej Pomocy. Koła Żywego Różańca ofiarowują naczynia liturgiczne, puszkę do Komunii Świętej pod dwoma postaciami oraz dwie tuwalnie i welony liturgiczne. Schola ofiarowuje albę liturgiczną. Harcerze ofiarowują komżę. Caritas i Hospicjum ofiarowuje mszał rzymski. Przedstawiciele parafii przynoszą chleb i wino, które wkrótce staną się ciałem i krwią Chrystusa.
Powoli kończymy nasze przeżywanie jubileuszu. Zapraszam do przemówień pana burmistrza Piotra Kozłowskiego i pana starostę Andrzeja Junga.
Przez 150 lat ten gmach był świadkiem wielu aktów pojednań. Pojednań człowieka z Bogiem.
Ale ta parafia, mimo że ma bogatą historię, otwarta jest również na współczesność. Ta parafia prowadzi edukację społeczną, edukację w duchu społecznej nauki Kościoła. To tutaj od lat promuje się prawa rodziny, godność kobiety, szacunek do życia i aktywność świeckich katolików w życiu społecznym. Domeną tego kościoła są akcje i pomoc osobom, które najbardziej je potrzebują. To tutaj narodził się pomysł stacjonarnego hospicjum. Pomysł, do którego uparcie i wspólnie będziemy dążyli przez następne lata. Dziękujemy za wszystkie wasze działania. Dziękujemy, że ukazujecie nam, jak nadać znaczenie naszemu życiu. Jak z wiarą, z nadzieją i z miłością w obliczu ogromu ludzkich potrzeb i cierpień aktywnie służyć swoim współbraciom. Moi drodzy, z okazji 150. rocznicy konsekracji Kościoła pod wezwaniem Świętego Krzyża w Kozienicach, księdzu proboszczowi, wszystkim kapłanom, ale także parafianom, w imieniu gminy Kozienice składam płynące z serca gratulacje i życzenia jak największych łask Bożych, poczucia głębokiej więzi ze swoim Kościołem i przejmowania współodpowiedzialności za jego los.
Dostojny księże Kazimierzu Proboszczu, kanoniku, 9 lat trwa obecnie posługa księdza Kazimierza w naszej parafii, który łączy nas w wierze i w dobrych tradycjach przypomina o nich. W tym czasie księdza kanonika Kazimierza poznaliśmy jako wspaniałego gospodarza, który troszczy się o estetykę, wygląd, modernizuje parafię, kościół, czyniąc go bardziej funkcjonalnym i lepszym. Do kościoła należymy my wszyscy, tworząc wspólnotę parafialną. O tym wszyscy musimy pamiętać i wszyscy uczestniczyć. Księże kanoniku, za tą pracę w imieniu własnym Zarządu Rady Powiatu Kozienickiego serdecznie dziękuję. Dziękuję także wszystkim, którzy uczestniczą i wspierają działania księdza proboszcza i księży. Kościół to nie tylko świątynia, to wspólnota parafialna ludzi, do którego przychodzimy, by swoje troski, radości dzielić, modlić się, przyjmować sakramenty święte.
Wszystkim księżom, którzy pracują, pracowali w tej parafii, serdecznie dziękuję. Dziękuję wszystkim parafianom, którzy pamiętają o tym, że są uczestnikami naszej wspólnoty parafialnej, pracują i finansują to nasze dobro, którym jest Kościół i ta parafia.
Dziękuję, że na nasz jubileusz, na nasze świętowanie przybyli nasi mili goście, parlamentarzyści, władze samorządowe z panem starostą Andrzejem Jungiem i panem burmistrzem Piotrem Kozłowskim, nasi radni, sołtysi z powiatu i gminy. Dziękuję za współpracę, za życzliwość i także za wspieranie naszego remontu przez dotacje, które otrzymujemy od właśnie naszych samorządowców, szczególnie z gminy Kozienice. Jest obecny zarząd z panami prezesami z elektrowni Kozienice. Są służby, które troszczą się o nasze miasto i powiat, z panami komendantami policji, Straży Pożarnej, Lasy Państwowe, z panem nadleśniczym. Mazowiecki Urząd Ochrony Zabytków, delegatura w Radomiu. Dziękuję za pomoc i wskazówki przy remontach naszego kościoła Top Energy z Warszawy, która przygotowuje nam wielki projekt remontu, który zaczniemy na wiosnę. Dziękuję wszystkim sympatykom i przyjaciołom naszej parafii i naszego kościoła. Dziękuję grupom duszpasterskim działającym w naszej parafii, pracownikom kościelnym, siostrom franciszkankom. Dziękuję księżom rodakom, którzy wyszli z naszej wspólnoty parafialnej na czele z księdzem Infułatem. Dziękuję księżom, którzy pracowali w naszej parafii, księżom także naszego dekanatu kozienickiego. Dziękuję księżom współpracownikom, księdzu Tomaszowi, Rafałowi, Arkadiuszowi na czele z księdzem Wiesławem. Słowa szczególnego podziękowania kieruję do księdza profesora Edwarda Warchoła, mojego poprzednika, za jego 12-letnią pracę i posługę, a obecnie za bardzo potrzebną publikację o proboszczach parafii kozienickiej z uwzględnieniem szczególnie osoby księdza Józefa Kauna, budowniczego naszego kościoła. Ważna i potrzebna publikacja. Wszystkim parafianom dziękuję za troskę o nasz dom Boży, bo tu Pan zamieszkał pośród swojego ludu. Księże biskupie, Bóg zapłać za obecność, za wspólną modlitwę. I już dzisiaj zapraszamy za rok na zakończenie naszego jubileuszu.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.